Dzień dobry. Dzisiejszy odcinek zaczynamy od zamku Himeji.
Z kosmosu. Słyszałem, teraz Rosjanie oskarżają Amerykanów. Następnym razem wybuchnie wojna.
Zamek Himeji widzimy w, film, w serii e, filmów o Bondzie z Seanem Connery, stary film z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. E, Żyje się tylko dwa razy. Jest to miejsce ćwiczeń wojowników ninja, którymi dowodzi Tanaka, agent, który współpracuje z M I sześć. I tutaj właśnie widzimy, gdzie oni ćwiczą, a za plecami mają ten piękny, autentyczny, stary zamek. Zamek Białej Czapli to jedna z najstarszych budowli istniejących, oczywiście wpisana na listę dziedzictwa UNESCO. Spodziewałem się, że konstrukcja tego zamku nie będzie taka solidna, ale tutaj grubość tych murów, właśnie ta podmurówka kamienna, gdzie stoi później te budynki takie ładne. Nie wiem, jakoś tak mi się Japonia z lekkością <laughs> kojarzy z tymi takimi tego, no ale wiadomo, że to były zamki, które pełniły role, e, obronne. Warto było jechać taki kawałek, naprawdę. Zadać sobie ten trud, żeby przyjechać do zamku Himeji. Jak widzicie Państwo, no, robi to niesamowite wrażenie, tym bardziej, że to jest autentyczny zamek. Wiele tych zamków w Japonii zostało zniszczonych podczas drugiej wojny światowej i odbudowanych, a tutaj mamy autentyczne, oryginalne, e, zabudowania z tych starych czasów. Naprawdę piękna rzecz. Kolejnym takim filmem, który, o którym chciałbym coś powiedzieć, to był serial e, Shogun z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. E, Tam Toshiro Mifune, pamiętacie Państwo, grał główną rolę, Richard Chamberlain. E, No, świetna obsada i właśnie część scen, niedużo, ale kilka scen było ulokowanych tutaj e, Himeji Castle. Rolę w serialu Shogun, tą główną, Blackthorna zaproponowano Seanemu Connery, ale ten odmówił. On już miał właśnie złe doświadczenia z, z tego filmu bondowskiego. Narzekał na... Coś mu się tutaj nie podobało w każdym razie podczas tego realizacji zdjęć w Japonii. Słysząc, że musiałby kilka miesięcy właśnie spędzić w kraju kwitnącej wiśni, słabo kwitnącej, jest marzec, pierwsza połowa marca. To jeszcze nie raz, to nie jest czas na pełen ten cherry blossom. I proponowano później ten, tą rolę Rogerowi Moore'owi i też nie przyjął. Richard Chamberlain był jakimś tam trzecim czy czwartym wyborem, ale się sprawdził idealnie. Naprawdę, to był film, który robił bardzo dobre wrażenie na całym świecie, nie? Serial. On został oczywiście nagrodzony, tam zdobył nagrodę jako najlepszy serial, ale w momencie, kiedy go emitowano w Polsce, no to on przyciągał masę widzów do, do ekranu telewizorów.
Pewnie za sprawą pięknej Yoko Shimady, filmowej Mariko. I właśnie Mariko miała popełnić seppuku. Ja z tego serialu dowiedziałem się, że ten obyczaj taki krwawy dotyczył również pań. No na szczęście, jak pamiętacie Państwo, obyło się bez tego.
Oglądając serial Shogun, to odnosiło się takie wrażenie, że ta cywilizacja japońska, w tym czasie oczywiście, do których odnosi się ten serial, przerastała i cywilizacyjnie, i kulturowo tą zachodnią w niektórych dziedzinach. Na pewno w dziedzinie utrzymania czystości, higieny, no i takiej e, obyczajowości codziennej i kulturze życia to na pewno.
Skąd wywodzi się nazwa Zamek Białej Czapli? Zamek stoi na wzgórzu Czapli, bo były tam obecne właśnie te ptaki i ściany zamku pokryte są białym gipsem.
To, co dla nas jest takie bardzo bliskie w tej kulturze, to to, że w pomieszczeniach chodzi się bez butów. <laughs> I także dzięki temu mają nogi okazję troszeczkę odpocząć.
I jest to słuszne, tak? Ja pamiętam, że jak ktoś przyjeżdżał z zagranicy, to się dziwił, że my Polacy, od-, odwiedzając się nawzajem, e, zdejmujemy w przedpokoju buty. W tej chwili pewnie to już się troszeczkę zmieniło, bo idziemy z-, raczej za tymi trendami tam zachodnimi, ale uważam, że to był bardzo fajny zwyczaj i u mnie w domu jest to kultywowane. W momencie, kiedy tutaj wszedłem do tego zamku, to pierwsze, na co zwróciłem uwagę, to było to, że jest taki charakterystyczny zapach. E, coś tak jak w naszych saunach, w łaźni, a tutaj mi wytłumaczyła Agatka, że to wynika raczej z, z, z budowy po prostu, z tej drewnianej zabudowy. To są jakieś właśnie takie, e, drewno, które wydziela taki specyficzny zapach.
Opuszczamy Himeji, udajemy się w dalszą podróż koleją do Osaki.
Do ciebie coś gadał?
Znajdujemy się <clears throat> w Osace na Dotonbori. No, taka imprezownia, można powiedzieć. Osaka wieczorem się bawi, jest to jakaś masa ludzka, która się przetacza między knajpami. A to jest takie kultowe miejsce, dlatego że nie wiedzieć czemu ten neon tego biegacza stał się bardzo, bardzo popularny. Takim, stało się taką ikoną e, Osaki. To jakaś reklama chyba sklepu z butami. No nie chcę się pomylić, zdaje się, że to o to chodziło. Bardzo długo wisi ten neon, bo nie wiem, czy w siedemdziesiątych latach został powieszony. No w każdym razie ludzie przyjeżdżają tutaj i się chcą sfotografować. Ten film, o którym chciałem Państwu tutaj opowiedzieć, to jest Czarny Deszcz. Film Ridleya Scotta. A Ridley Scott, no, to sławny reżyser, tak? No, zapisał się w historii kina chociażby takim filmem jak Łowca, jak Łowca Androidów, czyli Blade Runner e, i e, Gladiator, co tam jeszcze? E, Obcy Pasażer Nostromo, ósmy, ósmy Pasażer Nostromo. No niestety ten film nie należał do zbyt udanych.
Proszę się nie oddalać.
Prym wiedli w tym filmie Michael Douglas i Andy Garcia, no ale jakoś nie pomogło to temu obrazowi. No nie zawsze muszą być e, udane produkcje, nawet u tych jakże wybitnych reżyserów, jakim jest niewątpliwie Ridley Scott.
Wiesz co? Może dajmy sobie z tym spokój i zostawmy sprawę miejscowym. Nie mogę wrócić bez niego.
Odpoczęliśmy po nocnych szaleństwach i ruszamy na dalszą wycieczkę, no tym razem tutaj szlakiem duchowości. Będziemy odwiedzali znany klasztor buddyjski, jeden z najstarszych. A tutaj mamy cmentarz japoński. Prawda, że dla nas troszeczkę wydaje się dziwnym. Tak wyglądają właśnie nagrobki na japońskim cmentarzu. Ta świątynia Shitennoji jest, jak wcześniej wspomniałem, jedną z, z najstarszych, jak nie najstarszą tego typu świątynią w Japonii. Chociaż ona na przełomie wieków była przebudowana wielokrotnie i ostatnia przebudowa to była w dwudziestym wieku, w latach sześćdziesiątych. No ale jeśli chodzi właśnie o, o tego typu budowlę, no to jest to miejsce, które należy odwiedzić, będąc w Osace. A tu mamy strażników stojących u bram świątyni, których zadaniem jest strzec przed złymi duchami. No, na miejscu złych duchów na pewno bym się wycofał.
Tym razem dla odmiany na obiad wjechało curry. Po sutym posiłku zmierzamy zwiedzać zamek w Osace. Zamek w Osace, zwany Zamkiem Złotym, wbudowany na takim nasypie, właśnie otoczony fosą. Ten najwyższy budynek ma osiem pięter. Wybudowany w szesnastym wieku.
Postanowiłem tak, żeby zamek w Osace posłużył mi jako, jako tło do e, opowieści o serialu, takim serialu, który pojawił się stosunkowo niedawno na, na Netflixie, który Państwu bardzo polecam. To jest serial Era Samurajów i powiem, że no, z ogromnym zaciekawieniem pochłonąłem ten serial, <laughs> jeden po drugim odcinek, już nie pamiętam ile było, niedużo było tych odcinków. Taki troszeczkę fabularyzowany, nawet no właśnie to, co lubię, dokument, dokument, tam się wypowiadają historycy i Japończycy, i Amerykanie z, jakiś, i z Europy, odnośnie właśnie historii, burzliwego fragmentu historii i dodatkowo jeszcze nawet troszeczkę batalistyki tam jest. Jak Państwo się interesujecie właśnie tutaj kulturą wschodu, tą e, japońską historią, no to będziecie urzeczeni tym serialem, bo jest naprawdę świetny. I miałem, jednego miałem takiego fa- faworyta, taki był Oda Nobunaga, no, <laughs> taki troszeczkę szalony, jeden z tych panów feudalnych, bo tam <clears throat> ścierają się ze sobą różnego rodzaju właśnie klany, których było mnóstwo, mniejszych, większych, średnich. One się jednoczyły przeciwko innym i tak dalej. I sto lat było no przez cały czas wojny. Kolejnym po Nobunadze moim takim faworytem był Hideyoshi Toyotomi. Hideyoshi Toyotomi. I to jest właśnie człowiek, który zasłużył się do budowy tego zamku. Zamek był budowany wiele lat i to była końcówka szesnastego wieku, ale no musicie Państwo przyznać, że no, powstało dzieło godne podziwu i uznania. Tenże Toyotomi Hideyoshi wyszedł gdzieś z nizin, co najdziwniejsze. To był zwykły jakiś zwykły szeregowy żołnierz, ale dzięki temu, że był bardzo waleczny, że miał świetny zmysł właśnie taki dowódczy, I po prostu taki instynkt wodza, to on awansował, awansował, w końcu Oda Nobunaga go zrobił jakimś swoim tam generałem. Już nie będę opowiadał Państwu całej historii, bo odsyłam właśnie do tego serialu w Netflixie, bo tam chętnie sobie to zobaczycie. W każdym razie Hideyoshi pod koniec swoich lat troszeczkę zaczął szwankować mu lekko umysł, nie? On już podporządkował sobie praktycznie całą Japonię. I no, te zamki i tak dalej. Miał kupę żołnierzy, tak? Którzy dziesiątki lat nic nie robili, tylko walczyli. No i cóż, pokój? No nie bardzo. A co zrobić z tymi żołnierzami? Co zrobić z tymi samurajami? Z tą całą masą, dziesiątkami czy nawet setkami tysięcy ludzi, którzy nie znali nic innego jak wojna. No to co? No to ruszamy na podbój innych państw i ruszył podbijać Koreę. I ze skutkiem negatywnym, ale to już Państwa odsyłam właśnie jeszcze raz, kolejny raz do tego serialu. Ostatnim z nich, z tych właśnie daimyo, który zaprowadził pokój, to nie był Hideyoshi, tylko to był Ieyasu Tokugawa. I on został szogunem, cesarz go mianował szogunem i właśnie Tokugawa, ten ród przejmował, dziedziczył stanowisko szoguna. Powstał ten szogunat taki długi. I nastał pokój. Od właśnie Tokugawy nastał pokój. Zaczęła się era Edo, aż do momentu, kiedy tak raz, raz do Meiji, do tego, do tej kolejnej jakby takiego okresu historycznego. No ale tutaj już chyba Państwa troszkę zamęczyłem i zanudziłem <laughs> moim opowiadaniem, to pozwolę sobie skończyć.
Z tarasu, to znaczy raczej z dachu budynku, który trochę tak nie przystaje tutaj do tej zabudowy. Żegnam się z Państwem właśnie oglądając panoramę Osaki i kolejnym naszym miejscem w naszej wędrówki filmowej po Japonii będzie stare miasto Kyoto. Zapraszam do oglądania kolejnego filmiku. Do zobaczenia.